Dzień dobry, my właśnie mamy stop po drodze do parku rozrywki, ponieważ jedziemy dzisiaj na kolejki do Gulliver's World, is it?
Gulliver's Kingdom.
Gulliver's Kingdom. I Lucy zaczęła płakać. Wiecie, jak to małe dzieci. Ja też miałam różne takie przygody z Leosiem, więc zatrzymaliśmy się, żeby ciocia mogła sobie ją dokarmić. Przy okazji też zmieniamy kompletnie ułożenie w samochodzie, bo Leon jechał tutaj ze mną, ale teraz będzie jechał z Kubą w drugim samochodzie. Lucy przyjdzie tutaj, a jechała tam. Ja jadę tutaj, zostaję, ciocia będzie tutaj jechać i Iza. Iza jechała tam, Eryk jechał tu i teraz Eryk jedzie tam. Więc w ogóle kombinacje alpejskie, ale ważne, żeby wszyscy się przesiedli, byli szczęśliwi i żeby wszystko było ok i żeby dobrze nam się jechało, a co najważniejsze, żeby biedna Lucy nie płakała, żeby się nie męczyła, więc ciocia ją nakarmi, oby zasnęła i ruszamy dalej w drogę, bo mamy jakieś 40 minut drogi stąd tam i mamy tam zaplanowaną jakby no resztę dnia. Zrobiliśmy sobie jakieś tam kanapki. Ja mam tutaj jeszcze jakieś, o, winogrona.
You know,
Yeah.
my daddy and mummy's car is just the same but darker.
<laughs> Tak? Ice cream truck! Ha. Taki jak ten w Stanach. I Eryk mnie rozproszył i lody mnie rozproszyły, ale mówiłam o tym, że jedziemy tam, mamy zaplanowaną tam resztę dnia. Zrobiliśmy sobie kanapki, ale pewnie finalnie i tak będzie trzeba dokupić jeszcze coś do jedzenia. Widzę, że już wszyscy się pakują, więc chyba powoli ruszamy. Leon jest bardzo zmęczony, więc mam nadzieję, że też zaśnie, bo już w domu płakał, marudził strasznie i po prostu była to tragedia. Dzieciaki są też poprzebierane, tak jak tutaj widzicie Eryka. Wujek Paul też się przebrał za Einsteina czy jakiegoś tam innego naukowca, bo teraz jest Halloween tutaj niedługo i dzieci przez cały tydzień się przebierają, jeżdżą w tych swoich przebraniach wszędzie. Jak byliśmy na Butterfly Farm, to tam też były poprzebierane dzieciaki, a na Gulliver's Kingdom jest w ogóle jakaś tam akcja, że wszyscy się przebierają, wszyscy przyjeżdżają przebrani, więc myślę, że dużo takich przebrań zobaczymy. Ja przebierać się nie musiałam, to jest moje oficjalne przebranie, przebrałam się sama za siebie. Pomalowałam się, żeby nie straszyć swoją codzienną twarzą, więc no, this is my outfit. I założyłam sobie takie spodnie, które kupiłam na Vinted. Mam koszulkę pod spodem tą różową, na to tą bluzę z Gapa, więc kolorystycznie to tak średnio wygląda, ale przynajmniej będzie mi ciepło, bo jestem ubrana warstwowo. Wczoraj na przykład było mi zimno, jak pojechałam w sukience, więc dzisiaj postawiłam na warstwę, mam koszulkę z długim rękawem, bluzę, jeszcze mam kurtkę. Na razie jest ciepło, ale myślę, że później może zrobić się chłodniej, bo wieje. Plus jest taki, że dzisiaj nie pada, więc nice. Fajna pogoda się trafiła.
To są nasze widoki z góry. Tutaj mamy taki plac zabaw.
A no
Tam jedzie Kuba i Iza. O Jezu, scary, ale ładne widoczki.
Rusza się.
Rusza się?
Tak.
Co się rusza, dinozaur? A my jedziemy. Nie boisz się?
Nie.
Na pewno?
Jestem tam.
Tam pójdziemy też, tak. Będziemy tak szli na dół. Teraz pojedziemy z powrotem do góry i będziemy później na dół schodzić. Zobacz, tu jest jeszcze taka wodna zjeżdżalnia.
Tylko to tutaj.
Tak, mama tutaj była, jak była mała kiedyś, wiesz?
Ja też byłam mała.
Ciebie nie było na świecie nawet.
Ja też byłem mały.
Teraz jesteś mały.
Ty jesteś duża.
Ja jestem już duża, no.
Ty jesteś duża.
Tak. O, zobacz, tutaj są wodne zjeżdżalnie.
Możemy tam być?
Czy możemy tam wejść? Chyba tak. O, zobacz, ktoś jedzie. Ktoś jedzie, czy nie? Jedzie, jedzie, tu, na dole, na dole. Ła, wyjechali. <laughs>
Mama tam nie jecha.
Tak. A jak ci się jedzie na przejażdżce życia?
Kukuję.
Co?
Kukuję.
Ku Kubie?
No tak. Wii!
Powoli, nie ruszaj się tak, ja bym tutaj zawał, bo tutaj ogólnie nie ma jakichś większych zabezpieczeń, tylko jesteśmy w takiej mini klatce, ale on się dość wierci, ale jedziemy, tak? A za nami Eryk i Paul. Jej! Nie, nie odwracaj się, Boże, ja mam tutaj zawał, naprawdę przysięgam.
A rusza się. A mama! A rusza się.
Jedziemy w drugą stronę, teraz już jadę bez Leona, tylko z Izą, więc mogę wam pokazać. I tam na dole jest taka rzeka, którą się płynie. Jest też mini golf, o tam. Ale na minigolfa nie pójdziemy, bo Leon nie umie grać. Ale jest też taka rzeka, którą się płynie takimi pontonami. Ja wszystko, mówię wam, ja to wszystko pamiętam, ja tutaj byłam. Jak miałam, nie wiem, z 10 lat, byłam tutaj z jakieś 10 lat temu, ja byłam wtedy jeszcze mała. I nie wiem nawet, czy Iza była na świecie, czy to nie było wcześniej, zanim Iza się pojawiła na świecie. Bo ja tutaj byłam naprawdę bardzo, bardzo dawno temu. I nic się tutaj nie zmieniło, wszystko wygląda tak samo, wszystkie przejażdżki są takie same. I nie mogę się doczekać. Dobrze, pójdziemy! Kuba z góry krzyczy, że musimy iść na wodną zjeżdżalnię, ponieważ tutaj pod nami właśnie teraz jest ta wodna zjeżdżalnia, którą przed chwilą wam pokazywałam. A ja się trochę boję, że zmokniemy, no ale jedzie się w pontonie ogólnie. I ludzie wychodzą raczej sucho z tego wszystkiego. O, tu jeszcze jedzie pociąg! Jesus, there is so many rides!
Jest tyle przejażdżek, że my w życiu chyba tego wszystkiego nie przejdziemy. A park jest otwarty tylko do godziny 19, więc do 19 musimy zdążyć przejść wszystko. I z niektórych atrakcji na pewno będziemy musieli zrezygnować. Zobaczcie, jaki ładny widok. Nice. Ja znowu mam odpalone moje ADHD myślowe. Myślę o czym innym, pokazuję wam coś innego, plączą mi się słowa, a w moim mózgu to w ogóle jest jakaś burza, więc jedziemy bawić się dalej. Ja idę wypić kawę, żeby jeszcze bardziej nabrać speeda. Zamiast uspokoić moje myśli jakąś herbatą, to jeszcze bardziej speeda dodaję kawą, ale taką dobrą kawę tutaj mają z Costy, że I'm sorry, nie mogłam się powstrzymać. Puścisz dziecko z ojcem, ojciec wraca mokry, dziecko wróciło mokre całe, dupę ma mokrą, trzeba go przebrać teraz.
Ściągaj, no a nie...
Realia takie są, nie? Trzymaj spodnie i się przebieraj.
Nic nie mamy brata.
Przebieraj się.
Nic nie mamy brata.
Cały mokry tu z tyłu.
Dinozaur, uważaj! Kieruj, szybko! Szybko uciekaj, zobacz! Paweł się czai na nas.
Kuba teraz czeka w kolejce na to i tutaj się zwisa i się jakby jedzie na takiej linie, ale on poszedł tam z ciocią i idę zobaczyć, czy wszystko jest okej. I gdzie jest moje dziecko? Czy na pewno wsiadł na kolejkę, ale chyba tak, bo widzę Eryka. O, jest ciocia! I Lucy! Hello! Oh, I'm just gonna stand here. Musimy znaleźć ich, gdzie oni są? Widziałam ich przed chwilą. Hello! Leon, jak się bawisz?
To nie.
Fajnie? Płyniemy!
Agara!
A się cofnie na wierzchu.
Uuu.
Tu sarenka, zobacz.
Gola? Pani z cycami na wierzchu co siedzi. Myli?
Zobacz, tam jest ten, twój tata. U góry, widzisz? Tam na końcu. Patrz, idzie.
Isabel! Czekamy na wujka. Leci wujek tutaj na tej kolejce. Kuba jednak zrezygnował, bo za długa kolejka. Ale wujek będzie leciał. Aaaa! <laughs>
Się boi.
Nie bawię.
Nie boję.
<laughs>
My się boimy, ale on nie.
Bo on za mały jest chyba. O kurwa, będzie szybko.
A nie, a no dobra.
Za mało kulek jest niestety. Leon nie może nic podnieść. Ale próbuje, próbuje. Może coś mu tam wyjdzie, może się uda, ale wątpię. Gdzie jesteśmy?
Tymon. Tutaj.
W beczce, ale siadaj, bo teraz będziemy jechać. Będziemy jechać, no chodź tutaj, przytul się do mnie. Żebyś nie wypadł z beczki. Kuba będzie nas kręcił. Ja się boję, że zwymiotuję.
Nie. Ja już się przyjechałem.
A ty już się trochę <laughs> już koniec kręcenia.
Tu jestem.
Tutaj siedzimy i będziemy jechać.
Mój błędnik nie działa. O, ale się wali.
<laughs> Wypadniesz? W drugą stronę kręć, bo zaraz zwymiotuję. Ja właśnie idę pod prysznic, żeby nie było tak kolorowo. To tak jak widać, moja grzywka, of course, już się przetłuściła. Ostatnio, nie wiem, jakoś przetłuszcza się bardziej niż zwykle. Normalnie mi się nie przetłuszczała, a teraz mam z nią jakieś problemy. Dodatkowo jeszcze Leoś co prawda jest już w łóżku, ale boli go ucho. I zastanawiam się teraz, czy przewiał sobie to ucho. Miał co prawda czapkę, ale może nie wiem, gdzieś się przewiał, coś mu się stało. Ewentualnie może jakaś woda po prysznicu mu w tym uchu została i mam nadzieję, że do jutra rano mu to przejdzie. Jak nie, to wtedy będziemy myśleć. No ale niestety tak pięknie na wyjazdach być nie może. Zawsze musi być coś, co pójdzie nie tak. No i tym razem jest to właśnie bolące ucho. Ja lecę spać, ponieważ jutro rano muszę wstać szybko, bo planujemy podróż do centrum samemu, a później jeszcze przyjeżdża tutaj Laura, więc jutro będzie dzień wizytacji, dzień odwiedzin. Leon będzie miał pewnie mega duży fan, jak Laura tutaj przyjedzie. Jeszcze przyjeżdża Sara, żeby właśnie zobaczyć się z naszą rodziną i zobaczymy, co właściwie będziemy robić, bo wydaje mi się, że nie mamy nic specjalnego w planach, dlatego właśnie ja i Kuba postanowiliśmy, że jutro wybierzemy się do centrum na zakupy bez Leona, na spokojnie, żeby go bez sensu nie ciągać po tych wszystkich sklepach i kolejkach.